Siódmy dzień lutego, z tej strony Łukasz, Fibonacci Team School, szerokie spojrzenie, interwał dzienny na dolarze do jena. Wyznaczamy najbliższe wsparcie. Tutaj pojawia nam się dosyć ważny klaster FIBO, mowa o mierzeniu 38,2 z tego szerokiego mierzenia i układ geometryczny overbalance 1 do 1, czyli mierzenie FS100, wypadają bardzo blisko siebie. Ważne wsparcie to są okolice zaznaczone przeze mnie kolorem zielonym 111,12, 111, 110,80, czy tutaj jakieś 20-30 pipsów należy przyjąć, ale jest to mierzenie D1, a więc bufor bezpieczeństwa również powinien być troszeczkę większy. No, wspaniałym potwierdzeniem na pewno są klastry FIBO. Tutaj tych klastrów jest kilka. Zwróćcie uwagę, 161,8 praktycznie się nałożyły. Na 4-godzinówce widoczne również są dodatkowe potwierdzenia, na przykład ostatniej korekty również mamy 161,8, także oprócz mierzenia FS100 38,2 mamy dwa szerokie mierzenia, które są, jak wiemy, bardzo ważne, a więc najbliższe wsparcie okolice 111,12, 110,80. Do tego miejsca brakuje około 70-80 pipsów, a więc cierpliwie czekamy. Jeżeli chodzi o najbliższy opór, no to tutaj również sprawdzony układ największej korekty w tym ostatnim ruchu spadkowym. To jest ostatni swing spadkowy, największa korekta, no to jest dokładnie ten układ i ten układ również będzie przestawiany od naszych ostatnich dołków, czyli w momencie, jeżeli rynek osiągnie nowe minima, ja ten prostokąt po prostu przestawię niżej. Na chwilę obecną interesuje mnie górna podstawa, zarazem jest to też opór bardzo istotny, także 114,46 to jest najbliższe wsparcie, najbliższy opór, najbliższy poziom do zajmowania krótkich pozycji. No, oczywiście, jeżeli będą ku temu jakieś dodatkowe przesłanki, natomiast najbliższe wsparcie znajduje się 80 pipsów niżej.